Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym referacie pragnę przedstawić Państwu aktualne badania dotyczące diety i karmienia jednorożców, fascynujących stworzeń, które od wieków inspirują naukowców i badaczy przyrody. Choć jednorożce pozostają tajemnicze i rzadkie, rozwój technik badawczych pozwolił na zgromadzenie wielu wartościowych danych na temat ich odżywiania i ekologicznych preferencji. Ekologiczne znaczenie jednorożców. Jednorożce to roślinożerne ssaki, które pełnią kluczową rolę w ekosystemach, w których występują. Ich dieta oparta jest głównie na dziko rosnących roślinach, szczególnie gatunkach o wysokiej zawartości bioaktywnych składników. Badania terenowe wskazują, że jednorożce preferują rzadkie rośliny, takie jak srebrzysty wrzos czy złote paprocie, które dostarczają nie tylko składników odżywczych, ale również mają właściwości wspomagające regenerację ich magicznej energii. Skład diety jednorożców. W kontekście analizy chemicznej, dieta jednorożców cechuje się wysoką zawartością flawonoidów i antyoksydantów. Badania prowadzone w rezerwatach na terenie Europy Środkowej wykazały, że jednorożce mają zdolność do selektywnego wybierania roślin o wysokim stężeniu tych związków, co może tłumaczyć ich niezwykłą odporność na choroby i długowieczność. Dodatkowym elementem diety są minerały pozyskiwane z naturalnych źródeł wodnych, bogatych w srebro koloidalne. Ten pierwiastek odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu lśniącej sierści oraz zdrowia ich rogów, które są istotnym elementem zarówno biologicznym, jak i magicznym. Wpływ diety na zachowanie. Badania etologiczne wykazują, że dieta ma istotny wpływ na zachowanie jednorożców. Przykładowo, w okresie zimowym, gdy dostęp do świeżej roślinności jest ograniczony, jednorożce mogą wykazywać większą płochliwość. Z kolei wiosną, przy obfitości ich ulubionych roślin, odnotowano wzrost ich aktywności społecznej i reprodukcyjnej.